Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym materiale na kanale TOMI PSVR. Kilka dni temu wystawiłem Wam update gier z PlayStation VR 1 do PlayStation VR 2. Mogliście tam sobie zobaczyć, w które gry będziecie mogli zagrać za darmo po update'cie, a w które gry będziecie niestety musieli troszeczkę włożyć pieniążków, żeby zagrać w nie właśnie na PlayStation VR drugiej generacji. Jeszcze kilka dni wcześniej wystawiałem Wam 90 gier potwierdzonych na właśnie platformę PSVR 2, a w tym materiale zobaczycie kolejne tytuły, które ukażą się właśnie na tą nową platformę. Także ja zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, pozostawienia łapeczki w górę i oczywiście zostawcie jakiś króciutki komentarz, czy któraś z tych gier przypadnie Wam do gustu. A ja zapraszam Was wszystkich serdecznie już do oglądania, bo naprawdę warto. Before Your Eyes to narracyjna gra przygodowa z perspektywy pierwszej osoby, która opowiada historię podróży duszy w zaświaty, wykorzystując nową i innowacyjną formę interakcji mrugnięcia z prawdziwego życia.
Every time you blink, you're going to jump forward in time. 5 years.
Historia zaczyna się po twojej śmierci na pokładzie statku mitycznego przewoźnika, którego zadaniem jest przewożenie dusz do zaświatów. Aby móc ci przejść dalej, musi najpierw poznać historię twojego życia. Dlatego wysyła cię z powrotem, abyś przeżył swoje najważniejsze chwile.
Only way to fight against time creating genius, which might live on after you're gone.
Nauczysz się kontrolować bieg narracji za pomocą prawdziwych oczu, mrugając cennymi wspomnieniami o rodzinie, pierwszej miłości i rozwoju kariery artystycznej. Ale wkrótce przewoźnik zacznie podejrzewać, że nie pokazujesz mu wszystkiego, co powinien zobaczyć. Więc wepchnie cię głębiej w mroczne zakamarki twoich najbardziej stłumionych wspomnień, ostatecznie ujawniając bolesną prawdę.
Start very Every time you blink, you're going to jump forward in time. Could be.
Kolejna gra to Colossal Cave. Zanurz się w tajemniczym i oszałamiającym świecie bezkresnych jaskiń, rozległych widoków, podziemnych strumieni i ukrytych zbiorników wodnych.
Standing at the end of the for a small in search of
Odkryj wiele zaginionych skarbów starożytnych cywilizacji i spotykaj przyjaciół, wrogów w swoim dążeniu do odkrycia wielkich tajemnic gigantycznego systemu jaskiń.
So take your first steps into Colossal Cave.
Dzięki niwelowaniu systemowi eksploracji to ty decydujesz, jak przejść przez Colossal Cave i jak odkryć wszystkie jej sekrety.
The lantern is now lit.
Możliwość wielokrotnego grania w grę i wciąż odkrywania nowych rzeczy jest tym, co utrzymuje tę grę w sercach pokoleń graczy od prawie 50 lat.
Explore the vast darkness Colossal Cave, where stand in your way.
Jeśli myślisz, że wiesz, czym są gry przygodowe, możesz być zaskoczony, gdy dowiesz się, jak Colossal Cave definiuje ten gatunek.
And find the valuable treasures held within, and perilous encounters that threaten to end your quest quickly and without mercy. A huge, green, fierce dragon bars the way.
With many locations to traverse, secrets to find, and miles of caverns to explore, you'll never know just what your own adventure inside Colossal Cave will bring. Colossal Cave, reimagined by Roberta Williams.
The only way out is in.
Pewien mądry człowiek powiedział kiedyś, jeśli zamiast rąk masz tylko kije, wszystko wydaje się być piłką baseballową. Ta gra nosi nazwę What the Bat. Od twórców What the Golf nadchodzi zabawna gra VR o poruszaniu się po życiu z kijami baseballowymi zamiast rąk. Przebij się przez ponad 100 poziomów odbijania, gotowania, strzelania, rozbijania, parkowania, malowania, marynowania, głaskania i słuchajcie, nie wiem co tam jeszcze. Następna gra to The Last Clock Winder. Wspaniała gra logiczna oparta na narracji, która zaskoczy Cię swoją różnorodnością i głębią. Masz misję naprawy starożytnej wieży zegarowej wbudowanej w pień kolosalnego drzewa. W środku znajdziesz parę rękawiczek, które pozwolą Ci zmienić wszystko, co robisz, w zapętlony mechanizm zegarowy. Te klony mogą robić wszystko, co ty, od sadzenia przez ścinanie, porzucanie przedmiotami w powietrze. Stwórz połączony system z własnych klonów. Uprawiaj rośliny, zbieraj zasoby i współpracuj, aby ocalić wieżę zegarową.
Well, the tree's still sinking.
Crap.
If the clock tower's so important, why stick it in the middle of the ocean?
Wait. Wait. I'm going to fix this place, Levi. I'm going to fix it.
Tak, The Dark Pictures Switchback już znalazł się na moim kanale wcześniej w zapowiedziach, ale pokazuję Wam tylko i wyłącznie dlatego, że niestety gra będzie miała delikatne opóźnienie i ukaże się, jak widzicie, 16 marca. Ale króciutko właśnie o tej grze i jej możliwościach. Poczuj dreszczyk emocji podczas najbardziej koszmarnej i przerażającej kolejki górskiej VR, jaką kiedykolwiek widziałeś, wzmocnionej przez unikalne i innowacyjne funkcje PSVR 2, a wszystko to osadzone w złowrogim i przerażającym świecie serii The Dark Pictures. W mgnieniu oka pojawia się coraz więcej wrogów, gdy wykrywane są Twoje źrenice. Dzięki innowacyjnym możliwościom PlayStation VR 2 doświadczysz horroru z bliska dzięki adaptacyjnym wyzwalaczom, haptycznemu sprzężeniu zwrotnemu i szumowi HDMI w kontrolerze i zestawie słuchawkowym.
Someone is coming to help.